Palę tą warstwę. Przez prawie normalnie cały dzień. Ja już tracę orientację troszkę. <laughs> Naprawdę, aż szkoda gadać. O, aż się wdałam, sorki. Dzień dobry, mamy dzisiaj piąty dzień prac nad piecem. Czwartego dnia udało mi się jeszcze dokończyć tutaj, tego Wam nie pokazywałam, udało nam się dokończyć tutaj tą, te dwie cegły, dokładnie wyciąć, wyciąć ten spad do popielnika oraz wyciąć te takie otwory pod te wpusty w drzwiczkach, o którym Wam wspominałam. No nie było to łatwe, my to jakoś zrobiliśmy yy, wiertłem grubym, tak po prostu tutaj Adam nawiercał, cały, cały czas wiercił, wiercił, aż, aż się dowiercił. No i przymierzyliśmy już drzwiczki, więc powinno być chyba ok. Nie wiem. Najwyżej jeszcze trzeba będzie tutaj trochę doszlifować, bo tak troszkę tutaj jest jeszcze krzywe. Ale to jest na zasadzie lekkiego przytarcia. No i wkleiłam te dwie cegły już tak na gotowo. I teraz co dzisiaj planuję zrobić w dniu piątym? Chcę wymurować, wmurować już te cegły na stałe, tak żeby płyta była już zrobiona. No i prawdopodobnie będę szła piątą warstwą tutaj po całości. No, piąta warstwa to jest taka ostatnia warstwa właściwie, która jest w takiej formie, ponieważ szósta warstwa to już jest w tym miejscu będzie powstawał ten element dekoracyjny, który zastosowałam również przy piecu tym grzewczym rakietowym. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest ten element, jeżeli nie pamiętacie, to właśnie tak to mniej więcej wygląda. Więc w moim piecu teraz będę murować piątą warstwę, a szósta warstwa to już jest, zaczyna się dekor, wobec tego muszę przygotować sobie te cegły i te trójkąciki powycinać, żeby już powoli, no przy drugiej, przy siódmej warstwie to już będę mogła wkleić te dwie warstwy, te dwie cegły. Więc tak powoli będę tworzyć, no na całość, jakby na jeden raz nie jestem w stanie stworzyć tego, tego dekoru, no bo te cegły muszą się o coś opierać tutaj, jeżeli chodzi o ten bok, więc ten dekor będzie powstawał wraz z kolejnymi warstwami.
Ale no, muszę, muszę stworzyć jej i piątą warstwę, szóstą i siódmą, żeby móc cokolwiek tutaj wkleić, ale no pamiętam oczywiście, że te cegły muszą być ścięte, tak jak w tym miejscu. Natomiast na razie skupiam się na tych cegłach szamotowych, które będę kleiła dwoma zaprawami. Ta klasyczna zaprawa, no mogę ją nazwać gruboziarnistą, bo w sensie ma grubszy piasek, w których kamyczki dochodzą pewnie nawet do trzech milimetrów to na pewno. Więc tą zaprawą będę kleiła spód, spód tych cegieł. Natomiast pomiędzy cegłami będę już wype- wypełniać szamotową. No i yy, postanowiłam, że w tym piecu trochę pokombinuję z zaprawami i zaprawę szamotową stworzę troszkę inaczej, bez użycia soli. Natomiast z użyciem kruszywa szamotowego, przynajmniej na tym etapie. To znaczy myślę, że sól dołożę odrobinę soli albo może szkła wodnego, może bardziej, dołożę w stricte w palenisku, który będzie na górze. Natomiast tutaj użyję piasku drobnoziarnistego z kruszywem szamotowym w stosunku jeden do jednego. Wymieszam to sobie i to kruszywo i piasek będzie miało ziarnistość taką samą jak w przypadku poprzedniego pieca, maksymalnie jeden milimetr. I ja taką zaprawę sobie już zrobiłam i ona wygląda mniej więcej tak. Chodzi o to, że ja y, nie używam tym razem gliny kaolinowej, jak to było w poprzednim piecu. W tym razem użyję tą zwykłą, klasyczną, tą samą, która jest tutaj. Użyję również tutaj, bo stwierdziłam, że y, nie ma potrzeby naprawdę bawić się w dwie różne kolorystyki gliny. Wobec tego tutaj zastosuję tą samą glinę. I tutaj mamy właśnie ten drobny piaseczek oraz kruszywo szamotowe. No i dlatego ta zaprawa zupełnie, zobaczcie, inaczej wygląda, inaczej się zachowuje niż ta zaprawa. No, to jest zupełnie co innego. Dlatego zobaczymy, jak się będzie nią murować.
Powoli kształtuje się już zarys popielnika i ogólnie zarys jakby wnętrza trzonu kuchennego, dlatego że podobny wymiar, a raczej jeżeli nie taki sam chyba nawet, wymiar będzie miało palenisko w trzonie kuchennym. Nie jest to duże palenisko, bo też nie o to chodzi, żeby robić tutaj palenisko wielkości no, pieca rakietowego, dlatego że no, trzon będzie pełnił zupełnie inną funkcję i kluczem palenia w tych współczesnych piecach jest to, że palenisko jest wąskie i wysokie. I to jest najważniejsze w obecnych piecach, dlatego że przy takim rozwiązaniu paleniska, gdzie ono jest wąskie, a wysokie, to jesteśmy w stanie stworzyć lepsze warunki do dopalania resztek, aniżeli tak jak kiedyś tworzono paleniska bardzo niskie i właściwie te drzwiczki paleniskowe, które u mnie będą gdzieś tutaj, one były tuż nad płytą kuchenną, więc te palenisko było bardzo, ale to bardzo niskie I przez to przede wszystkim nie było możliwości, nie stwarzało to odpowiednich warunków do spalania resztek, więc dzisiaj mamy już trochę większą wiedzę na temat działania takich pieców, więc i jesteśmy w stanie je trochę unowocześnić. Oczywiście trzony kuchenne nigdy, ale to nigdy nie dorównają piecom rakietowym czy innym konstrukcjom, na przykład piecom Kuzniecowa, więc przyjmujemy, że takie piece no, będą miały znacznie gorszą wydajność, ale nam nie chodzi o to, żeby w nich grzać dom, tylko żeby na, na nich gotować. Wobec tego używamy ich nieregularnie, używamy ich wtedy, kiedy potrzebujemy. Czasami używamy ich tylko godzinę, żeby coś ledwie, nie wiem, ugotować czy usmażyć, a czasami y, możemy ich wykorzystywać cały dzień, zależy co tam będziemy pitrasić. Natomiast no, mm, specyfika działania tych trzonów jest zupełnie, ale to zupełnie inna. Stąd to palenisko. Wcale, no, wy trochę Wam powiem szczerze, widzicie je większe niż w rzeczywistości ono jest. Moje palenisko, z racji tego, że jest to trzon dwupalnikowy, czyli jego płyta będzie mm, taka jedna pojedyncza płyta o wielkości sześćdziesiąt jeden na trzydzieści. Klasycznie no to się tworzy trzony kuchenne z, po, połączone z dwóch takich płyt, no i wtedy faktycznie te trzony kuchenne wtedy są większe i bardziej wydajne. Natomiast na swoje potrzeby robimy dwupalnikowe, zresztą też, no wiecie kochani, nas tutaj ogranicza wymiar. Mamy tutaj ścianę, tu i tu, więc nie jesteśmy w stanie stworzyć tutaj ogromnego trzonu kuchennego, jeżeli y, chcemy mieć piec chlebowy. Wracając do tematu, moje palenisko będzie miało wymiar około dwadzieścia dwa szerokości na czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt centymetrów głębokości. Więc teraz możecie sobie mniej więcej wyobrazić, jaki to jest wymiar. Popielnik jest troszkę, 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 troszkę szerszy, z racji tego, że cegły są tutaj ustawione na wozówkę, ale tak wychodzi. Na to pójdzie jeszcze częściowa połówka cegły i to już będzie zamknięcie, sklepienie. No, wszystko tutaj jest znacznie, znacznie mniejsze w stosunku do tego pieca, który robiłam wcześniej. Co nie oznacza, że ten piec wymaga mniej pracy, bo zdecydowanie, szczerze Wam powiem, więcej jest tutaj głowienia się niż w poprzednim piecu. Także ja zaczęłam Wam takim krótkim wstępem na temat popielnika, natomiast dzisiaj mamy szósty dzień prac nad piecem. Wolno to troszkę idzie, dlatego że no wczoraj to miałam masę cięcia. No wolniej to idzie, dlatego że ten piec jest znacznie bardziej skomplikowany pod względem konstrukcyjnym, więc całość idzie znacznie wolniej, no ale coś za coś.
I teraz dzisiaj chciałabym dokończyć tą piątą warstwę. Może zrobić szóstą, bo szósta aż nie ma aż tyle cięcia cegieł, co piąta. I tak na zmianę, wiecie, piąta jest bardziej się tnie, szósta jest mniej, że tak powiem, pocięta i tak na, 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 na razie na zmianę. No i tutaj chciałabym tą ściankę wymurować. Zobaczymy, jak mi pogoda pozwoli, bo już pada, a mam maszynę na zewnątrz, więc nie wiem, czy uda mi się przyciąć cegły. Także na razie sobie pokleję i wy sobie popatrzycie, jak ja pokleję, jak ja kleję. Dokończyłam tylko tutaj wymurowanie tego fragmentu. Ułożyłam sobie do końca tą warstwę na razie na sucho z cegieł i zaczęłam układać już, wam pokazuję, dekor. No tak, wycięłam jeszcze dekor, wycięłam, wycięłam cegły pod dekor wczoraj jeszcze. Trójkąciki, wycięłam te cegły. Ułożyłam to sobie wszystko i teraz już zaczęłam układać dekor. I no i planuję go dzisiaj trochę, y, tą cegłę to będzie można już y, wkleić. Ta jeszcze musi chwilę poczekać, musi mieć jeszcze tą warstwę, tą podparcie, więc jeszcze chwila, moment. No i wycięłam sobie też te cegły takie, taki pistku mi tutaj wyszedł niestety, ale tak mi wyszło. Będę musiała go tak tutaj wkleić. Mam tutaj tą warstwę już też gotową, warstwę szóstą, tak jak się nie mylę. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Warstwę szóstą mam gotową już do wklejenia. No i można, można zacząć kleić.
Dzień dobry moi kochani, dzisiaj mamy dzień siódmy prac nad piecem. Dzisiaj, co ja dzisiaj planuję robić przy piecu? Także tak. Ułożyłam sobie już warstwę siódmą, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Ja już tracę orientację troszkę. Warstwa siódma. Ułożyłam ją sobie, powycinałam wszystko to, co trzeba. Tutaj zobaczcie, ucięłam również, docięłam te takie boczki. I tutaj co jeszcze takiego zrobiłam? Przyłożyłam sobie drzwiczki, bo teraz jest już większy problem, jakby większe przedsięwzięcie. Muszę dzisiaj wymurować te cegły na wozówkę i na to idzie już druga warstwa cegieł, tych, które stanowią dno paleniska i jednocześnie stanowią sufit popielnika. Tak to, tak to wygląda. Nie są same w sobie dnem, tylko ja teraz będę robić tutaj takie yy, skosy. Już Wam pokazuję, jak to w projekcie wygląda. A w projekcie wygląda to tak, moi drodzy. Zobaczcie. Pod budulec, pod yy, płytę paleniska, bo sama płyta w sobie to jest, zaraz, chwila, <laughs> odpalę tą warstwę. To jest tutaj. Zobaczcie, co tu się dzieje. Muszę zrobić te skosy tutaj, dlatego że te cegły powinny opierać się właśnie na tych skosach tutaj, bo inaczej no, cegły nie są odpowiedniej szerokości na tyle, żeby mogły się oprzeć o na tej, na tej e, części. Muszę stworzyć sobie taki tutaj Takie tutaj wysunięcie, żeby móc zrobić y, płytę paleniska. I tak naprawdę chyba to jest moja płyta paleniska. Tak, to jest płyta paleniska. Nie tworzę tutaj Bóg wie jakiej konstrukcji. To wszystko jest odchudzone na tyle, na ile powinno być odchudzone. No bez sensu dawać na przykład tutaj dwie warstwy podstawy pod palenisko. Tak jak ja dałam to na przykład w, w poprzednim piecu, gdzie miałam dwie warstwy szamotu. No, no kochani, tam są inne temperatury, tutaj będą inne temperatury, więc nie ma sensu aż tworzyć tutaj takiej fortecy, że tak to powiem. I o co chodzi? Tutaj mam jeszcze taką zieloną płytę. Dlaczego ona jest w ogóle innego koloru? Dlatego, że ja w taki oto sposób zaznaczyłam sobie, że to jest płyta szamotowa. To nie jest cegła, tylko to jest płyta. Wobec tego ona ma zupełnie inny wymiar. Dlatego tak sobie zaznaczyłam, że ja po prostu... To jest płyta, tutaj tniesz z płyty, pamiętaj o tym. To jest tak po prostu informacja dla mnie, nie? Bo po co jest ta płyta w ogóle? Już Wam pokazuję drzwiczki. Tu jest jedna rama i tam na dole jest druga rama. I pomiędzy tymi dwoma ramami jest taka, taka przestrzeń, w którą właśnie dobrze jest wcisnąć takie coś. Dlatego, że to stanowi już jakby podstawę paleniska. Coś takiego. Tak, żeby jak otworzymy sobie drzwiczki, to żeby ta płyta była, nie? Żeby ona tutaj była, bo w innym wypadku jak jej nie damy, to będziemy widzieć popielnik, to co się dzieje w dole. Albo będziemy widzieć tutaj takie brzydkie boki. No bo ta blacha, która jest tutaj, ta brązowa, ona się kończy. O, ona się kończy wraz tutaj z tym miejscem, więc no to jest takie uzupełnienie dziur, że tak to nazwę, ale jest to bardzo potrzebne uzupełnienie. No. Na niej też trochę będzie się jednak opierać póki co drzwiczki, bo drzwiczki będą się opierać też tutaj, ale też można zrobić tak, że będą się opierać tutaj, więc cały ciężar nie będzie wtedy spoczywał w tym miejscu. To jedno. I teraz muszę sobie właśnie wyciąć taką płytę. Ja mam przygotowaną już do wymurowania, już Wam mówię, warstwę siódmą. Zobaczcie. I teraz warstwa siódma stricte uzależniona jest, uzależniona jest w tym miejscu od tej płyty. Już Wam pokazuję dlaczego. O, proszę bardzo. Taki myk jest zastosowany, że te cegły leżą trochę na tej płycie, dlatego że ta płyta nie może być za szeroka. Może być tylko taka, jaka jest u nas ta przes- jakiej szerokości jest ta przestrzeń między tymi dwoma otworami, popielnika i paleniska. Więc grubsze nie damy rady zrobić, natomiast cegły czerwone no z natury są szerokie, więc zaraz zobaczmy, jak to wygląda u mnie w ogóle w drzwiczkach. Chodzi mi o tą właśnie przestrzeń tutaj. Tutaj. Dokładnie. I teraz ta przestrzeń nie może być, no ma jakieś mm, ograniczona jest tymi kołnierzami, więc mm, u mnie niestety, ale wyszło jeszcze zupełnie inaczej, że prawdopodobnie będę musiała fragment cegły tutaj wyciąć. Tej, którą już wmurowałam. No, prawdopodobnie. Zobaczymy, jak ja sobie wytnę tą, ten kawałek płyty szamotowej tutaj. To zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sama jestem bardzo ciekawa. Zabawy co niemiara przy tym jest. Naprawdę, aż szkoda gadać. Udało mi się przez prawie normalnie cały dzień udało mi się wymurować raz, dwa, trzy, cztery, sześć, pięć i pół cegieł. No po prostu furora. Ech, natomiast y, udało mi się masę cegieł wyciąć i tutaj jest, już mam przygotowane, przygotowaną drugą warstwę cegieł w popielniku, które będą stanowić jakby podbudulec pod spód płyty paleniskowej. Wycięłam to w, w płycie szamotowej. No i teraz okazuje się, że będę musiała te cegły wyciąć. Tutaj taki skrawek wyciąć, żeby ta płyta się obniżyła i zatopiła w tej cegle, bo jest za wysoko względem drzwiczek tych takich piecowych. No tutaj zabawy jest naprawdę co niemiara i szlifowanie pod jakieś, pod jakieś wypusty, które mają drzwiczki. Także jest masa roboty, ale mam już bardzo dużo przygotowane. Całą tutaj tą płytę przygotowaną do klejenia, to przygotowane do klejenia. No i jeszcze chciałam powiedzieć na temat, parę słów na temat wełny ceramicznej, którą widzicie, tą białą. Wymyśliłam sobie, że w tym piecu zastosuję taką właśnie cienką, bo cienką, innej tutaj nie jestem w stanie dać. Cienką, taką półcentymetrową izolację z wełny ceramicznej, żeby oddzielała nam całe serce pieca, czyli palenisko z popielnikiem od tej obudowy zewnętrznej. I jestem bardzo ciekawa, jak to będzie pracować, jak to się będzie zachowywać. Czy faktycznie, o, aż się wdałam, sorki, czy faktycznie no ta część zewnętrzna nie będzie się tak nagrzewać. No zobaczymy. Czas pokaże, ona jest taka, no tak w miarę ma jakąś tam swobodę, choć nie ukrywam, że są miejsca, gdzie mm, tej swobody będzie mniej, natomiast pamiętajmy, że to jest popielnik i tutaj takich temperatur nie powinno być. Górne palenisko jest odrobinę węższe, wobec tego tam będzie więcej przestrzeni, żeby włożyć tą ceramiczną wełnę. No wobec tego, wracając do tej, do tego nadproża, to te płyty muszę, te cegły muszę jeszcze z powrotem wyjąć, wyciąć, opuścić to, no i wkleić ponownie. Ale to już będzie w następnym dniu, dzień siódmy. Klejenia mało, ale bardzo dużo jest już przygotowane, wobec tego kolejne dni, przynajmniej kolejny dzień powinien pójść znacznie szybciej.